Szanowni Państwo, prezydent podpisał ustawę o domach bez formalności. Dotyczy ona uproszczonej procedury budowy na własne potrzeby wolnostojących jednorodzinnych domów do siedemdziesięciu metrów zabudowy. Na maksymalnie dwóch kondygnacjach może być nawet ponad sto metrów powierzchni użytkowej. To jedna z dziesięciu kluczowych regulacji zawartych w rządowym programie Polski Ład. Polskie rodziny za te same pieniądze, za które można by było kupić kawalerkę w dużym mieście, będą mogły w prostej procedurze wybudować własny dom. Skracamy czas przygotowania inwestycji. Upraszczamy procedurę wydawania warunków zabudowy. Gmina wyda je teraz w terminie dwudziestu jeden dni. Udostępnimy projekty domów do pobrania ze strony Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego, co skróci również czas przygotowania dokumentacji potrzebnej do zgłoszenia. A po zgłoszeniu staroście od razu będzie można poinformować P I N P o rozpoczęciu budowy, bez oczekiwania na sprzeciw starosty. A więc skracamy okres przygotowania inwestycji nawet do zaledwie kilku tygodni, jeśli będzie taka potrzeba. Projekt Domy bez formalności to również ułatwienie procedur przez brak konieczności zatrudniania kierownika budowy oraz prowadzenia dziennika budowy. Jeśli ktoś ma kompetencje, żeby sam prowadzić budowę i zadbać o bezpieczeństwo, będzie mógł to uczynić. Budowa domów bez formalności będzie zdecydowanie łatwiejsza formalnie. Podpisana przez prezydenta ustawa ułatwi polskim rodzinom szybką budowę wymarzonego domu.